Witam siemano, cześć i czołem, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island Classic Mod, czyli no ogólnie słuchajcie, tutaj największa modyfikacja tutaj do tej gry. No chyba że jest jakaś większa, ale o niej nie wiem. No i tak, tutaj sobie słuchajcie, co odcinek jakieś tam zadanie robimy. Teraz przyszła kolejna Ingos, czyli tutaj trzeba będzie się wziąć za zadania tutaj. I tak już sobie tutaj kilka zadań zrobiliśmy w okolicach miasta. Przyszła kolej na tereny Karansula. Przepraszam. Także zaraz sobie tutaj bierzemy zadanie i ruszamy, słuchajcie, z tematem. Tutaj niech się bierze tutaj losowe zadanie tereny Karansula. Tutaj jest trochę tutaj zadań, także będzie na pewno co robić. Ziemia północna, inwazja Katagan. No dobra. Domena Karansula, Karansula, losowe zadanie. Jedziemy. Cześć, wzywałeś mnie? Cóż za bezczelność. Żołnierze z obozu wojskowego zbuntowali się w płacie żołdu. Gdyby tylko kapitan Tilvar był w mieście, ale to nie wszystko w obozie widziano Katagan. Żeby im pewno bandytów, moja ulubiona prowincja też. Aha. Czyli coś jest ogólnie tutaj wklejony z chyba tej inwazji Katagan dialog tutaj do losowego zadania. Bo tu na pewno nie mamy walczyć w tym zadaniu z Kataganami. Kurna, ażebym się normalnie zdziwił, normalnie, żebym się wystraszył. Ale nie no, tutaj na pewno w tym zadaniu nie walczymy z Kataganami. Po prostu coś jest z tym tutaj dubbing, dialogiem nie tak, jest po prostu wklejony dialog z chyba inwazji Katagan. Otwórz kopertę z zadaniem. Znajdź skarb.
Dzik polarny. Jakie wy macie obrażenia? Dosyć ładne widzę.
Jak mam biec?
Poważnie.
Chwileczkę.
Znowu mi zginął ten Anker. Co jest? Gdzieś ty tam pobiegł?
Zrozumiałem. W drodze. Tak. Prawdziwy cel. Naprawdę. Ruszamy. W porządku.
Już powinno być żelazo.
Giń! Miło cię spotkać. Zabawimy się trochę?
Kurna, jak wielkie te dziki.
Prosiłeś się o...
No nieźle. No nieźle, powiem wam tutaj. Z tymi losowymi. No na pewno trzeba będzie właśnie trochę tych szkielety właśnie podlepszyć, bo...
Zrozumiałem.
Czyli spowolnienie już mi działa. Oj, będzie
To będzie twój koniec.
wirtualny. Oni mają ochronę przed ogniem?
Czy ktoś się znudził życiem? Ktoś jeszcze żyje? Tak, daj mi. Kocham magię. Jestem słabym biegaczem z dziurą w nodze. Tak.
No teraz.
Jak mam biec z taką nogą?
No kurna. Te mi kurna ranią mnie.
W porządku. Prosiłeś się o to. Ale tak naprawdę jestem całkiem miły. Nie będę w stanie tam się dostać. Nie będę w stanie tam się dostać. W porządku. W porządku.
Ciekawe, czy to w tym obozie?
Zajebiście. 30% już. Kurna, no nieźle. No nie no, tu pokazuje. Co to jest? Przywódca tygrysów. Ale nie no, kurna. Jak on ma na tyle życia, no to będzie tutaj ściągał na ten.
Zrozumiałem. Kto następny? Prosiłeś się o to.
Przywódca tygrysów 650 i on jeszcze bije z zaskoczenia, kurna, no nieźle.
Będzie źle. Nie uciekniesz ode mnie.
Nawet nie wiem, czy ja jestem w dobrym miejscu.
Chwileczkę. Cześć, to ja.
Naprawdę powiem wam tak, żałuję i to bardzo, że wziąłem te szkielety. Bo kurna nieraz ja przez to po prostu ginę tak.
Prosiłeś się o to.
W tej jaskini chyba. Znaczy jaskini, w tym terenie co tutaj jest.
Jeszcze żyjesz?
To będzie chyba. Zaraz zobaczymy w sumie. Masakra, no kurczę tutaj. Na Ingos. Albo tu. O, tu też jest taki jakby, można powiedzieć, mały obozik.
Wstrzymaj się. Kocham magię. Zobaczmy.
Jednak nie tu. Gdzieś tam. No to wychodzi, bo już tutaj właśnie po skosie, czyli na to wychodzi, że tutaj w tym przesmyku. Nie we włościach Karansula, tylko tam właśnie w tym przesmyku całym. Kurna, przewalone powinien.
Tak.
Niby, ale podejście do ognia nic mi kurna nie daje, nie wiem dlaczego.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
A powinno. Trochę się powalczyło, trochę się ludzi pobiło. No w sumie dobrze, bo doświadczenie się przyda, drop też się przyda jakiś.
W drodze!
To prawda ja tutaj lepszych tych nie będę miał. O właśnie. Ja myślałem jednak właśnie tu i pewno na samym końcu. O kurwa, przywódca. Ja, ty we mnie bijesz? Ja, no ty we mnie bijesz, kurwa, no cofnij się.
Miło cię spotkać. Zabawimy się pięknie.
Chwileczkę.
Przywódca trolli. Tutaj mi się nie bardzo uśmiecha ściągać.
Kto następny?
Jeszcze trochę. I zadanie będzie wykonane. No naprawdę
Jestem słabym biegaczem z dziurą w nodze.
coraz trudniejsze są te zadania. Niby jest na piątka zrobiona. Poziom trudności. Na gipacie, kurczę, się tak wszystko robiło. Jak to na dół?
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
5 z 8 tysięcy. Gówniana nagroda. Powiem szczerze. No dobra.
Będzie źle.
Zadanie, słuchajcie, wykonane. To najważniejsze. Po wielu trudach. I długiej walce. Zadanie wykonane. 25%. Dobra, wiadomość, umowa została wypełniona. Świetnie, oto twoja nagroda. Czyli wszystko standardowe. Tutaj najemnika z powrotem musimy przyjąć. No coś ginie, raczej się nie wyexpi. A trudno. Mniejsza z tym, że on się nie wyexpi. Czy mi tutaj coś poleciało ciekawego? Kwasowa mgła. Dosyć ładna.
Błyskawica chaosu. Ochrona przed magią. Leczenie w spodniach, ochrona przed piorunami. Generacja tutaj. No nie, na razie sobie tak zostawię jak jest. Błyskawica chaosu ładna jest. Ta błyskawica chaosu jest ładna. No ale trudno. To trzeba w końcu zrobić. Regenerację wigoru. No ale dobra, słuchajcie. Na ten odcinek to będzie wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, o której będziecie to oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Do zobaczenia na live'ach, do usłyszenia w odcinkach. Pozdrawiam. Siemano.